Cześć i dzień dobry! Jako że pod koniec lutego do The Sims 4 doszła aktualizacja dodająca włamywaczy, w końcu, to dziś przychodzę do Was z odcinkiem właśnie o tych rabusiach, łotrach, nikczemnikach, złodziejach i nie, nie jest to odcinek o biedakach.
Hehe.
W Simsach na parcelę może ci wbić komornik i złodziej. Coś, co ich łączy, to to, że bezceremonialnie zawiną ci z chaty wszelkie drogocenne przedmioty, nie pytając ci o zdanie. Jednak w przypadku złodzieja możesz chociaż zadzwonić na policję. To znaczy przy komorniku też możesz, ale pewnie dostaniesz grzywnę za zawracanie im dupy. A teraz już całkiem na poważnie. W Simsach złodziej czy złodziejka mają bluzkę w biało-czarne paski oraz czarną czapkę, spodnie i buty. I tak to wygląda w każdej części, więc widocznie nie przejmują się oni zmianami w modzie. I chwała im za to. Włamywaczy mogliśmy spotkać po raz pierwszy już w The Sims 1. W tej części złodziej nazywa się pewien podstępny Sim, więc jest on giga tajemniczy. Pojawia się on głównie w nocy, choć według Simspedii może się zjawić również w dzień, o ile naszych simów nie ma w domu, a muzyka towarzysząca jego przybyciu 20 lat temu przyprawiała każdego dzieciaka o dreszcze. Tę muzykę uruchamia też pojawienie się El Bandito, ale ten shop po prostu rozwala śmietniki. W tej części nie możemy wejść w interakcję z włamywaczem. Co niepokojące, SimsWiki mówi, że może on zabrać małe dziecko, co już jest trochę creepy. Poza tym interesują go oczywiście drogie przedmioty, a my możemy zapobiec stratom poprzez zakup alarmu, dzięki któremu policja najpewniej złapie złodzieja, a my otrzymamy 1000 simoleonów, a jeżeli rabuś zdążył nam coś ukraść, to dodatkowo otrzymamy określoną sumę pieniędzy z ubezpieczenia w zależności od wartości skradzionych obiektów. Jeżeli zadzwonimy po policję, jest duża szansa na to, że nie zdąży ona przyjechać i złodziej ucieknie. Jednak co ciekawe, w tej części włamywacz nie walczy z policją, tylko potulnie oddaje się w jej ręce. Choć w jego głowie na bank leci.
Kapuś, kapuś, inaczej 60. Bez skrupułów sprzeda najlepszego ziomka. Kapuś, kapuś, jebana ściera. Grał gangstera, dziś ma status frajera.
W tej części oczywiście nasi simowie również mogą zajmować się tą jakże szlachetną profesją, zatrudniając się w karierze przestępczej, w której mogą się piąć po szczeblach kariery jako kieszonkowiec, inkasent, bukmacher, oszust, kierowca, czyściciel sejfów, włamywacz, fałszerz, przemytnik i geniusz zbrodni. W dwójeczce każdej nocy istnieje 5% szans na to, że nasza parcela zostanie odwiedzona przez typa w pasiastej bluzce, o ile od ostatniego włamania minęło 6 dni. Tutaj ponownie przybyciu złodzieja towarzyszy straszna muzyka i wyskakujące w prawym dolnym rogu okienko.
W tej części może on ukraść przedmioty będące nagrodami aspiracji, biorąc pod uwagę liczbę punktów, które trzeba na nie wydać. Oczywiście włamania unikniemy standardowo kupując alarm lub montując taki w samochodzie, dzięki czemu policja najpewniej przyjedzie na czas, co nie jest już takie pewne w momencie, gdy nasz sim musi wstać z łóżka i przykładowo podejść do telefonu, aby wezwać stróża prawa. Po przyjeździe policjant i włamywacz wdadzą się w bójkę i tutaj wszyscy czekamy w napięciu na rozwój sytuacji, ponieważ jeżeli funkcjonariusz wygra walkę, to skuje typa w kajdanki i zamknie w radiowozie, a nam rzuci 500 simoleonów za pomoc w schwytaniu znanego przestępcy lub przyzna rodzinie mniej więcej wartość skradzionych przedmiotów. Jednak jeżeli policjant przegra walkę, wówczas złodziej po prostu sobie ucieknie. W dwójeczce simowie ogarniający robotykę mogą stworzyć robota wartownika, który jako długie ramię prawa będzie patrolował dom i chętnie porazi prądem złodzieja, który zechce przywłaszczyć sobie nasze przedmioty. Kiedyś słyszałam gdzieś, że alarm obejmuje konkretne pomieszczenie, więc jeżeli macie tylne wejście do domu w jakimś konkretnym pomieszczeniu, to również tam warto go ustawić. W każdym razie pojawienie się włamywacza pozostawi naszemu simowi negatywne wspomnienie. Czasami nasz sim może popłakiwać po tym zdarzeniu albo mieć pragnienie zobaczenia ducha złodzieja. Jednak czasami to złodziej ewidentnie myśli o naszych simach, bo może do nas zadzwonić, żeby se pogadać. A co mu tam? W dwójeczce możemy zostać też obrabowani przez nikczemnego szarlatana, którego najczęściej możemy spotkać na parcelach publicznych i wakacyjnych, ale o nim mówiłam już szerzej w ostatnim odcinku o NPC-ach. Oczywiście w tej części mamy także możliwość wybrania kariery przestępczej i co ciekawe, również nastolatkowie mają taką opcję, więc czeka ich najwyraźniej świetlana przyszłość, o czym doskonale wie trudzący się tym zawodem.
Damian Biedak.
Dla nastolatków przewidziane są trzy poziomy tej kariery. Uliczny sprzedawca, naciągacz na wyścigach i kieszonkowiec. Brzmi zachęcająco. Z kolei standardowo szczebli kariery jest 10, a ich nazwy są bardzo podobne lub takie same jak w pierwszej części, przynajmniej w polskiej wersji gry. Nagrodą za osiągnięcia w tej karierze jest wykrywacz kłamstw czujnik, dzięki któremu simowie mogą pogłębiać swoją kreatywność szybciej o 250%, jednak może go też równie dobrze walnąć prąd. W The Sims 3 przybycie włamywacza zwiastuje, no nie zgadniecie, straszna muzyka. Zdziwieni, co? W tej części złodziej ma taką tajemniczą maskę na twarzy, przez co totalnie przypomina El Bandito. Włamywacz z trójeczki ma ukrytą cechę, która pozwala na umiejętność skradania się. W trójeczce w przeciwieństwie do poprzednich części mamy możliwość zatrzymania włamywacza w inny sposób niż użycie alarmu czy zadzwonienie na policję. Simowie z cechą odważny lub ukrytą cechą umiejętności zatrzymania włamywacza, którą możemy zdobyć pracując w karierze stróża prawa, mogą sami wdać się w walkę ze złodziejem i tym samym zmusić go do zwrotu skradzionych obiektów.
Oczywiście, jeżeli uda im się tę walkę wygrać. Zwierzę z cechą agresywny również może przegonić nam z chaty takiego delikwenta, ale kurde, co my tacy wredni dla tego uczciwie pracującego biednego sima? Może byśmy mu odpuścili? Jeśli ktoś ma na to ochotę w tej części, jest taka opcja. Gdy złodziej został już schwytany, możemy go uwolnić, co jednak niekoniecznie spodoba się stróżom prawa, ale za to złodziej nam podziękuje, więc sami ocencie, czy warto. Oczywiście także w tej części mamy możliwość wybrania kariery przestępczej, której szczeblami jest wabik, kieszonkowiec, zbir, kierowca gangu, inkasent i oszust. Po którym następuje możliwość wyboru ścieżki kariery. Przy wyborze ścieżki złodzieja dalszymi etapami jest kasiarz, włamywacz do banków i mistrz złodziei. Z kolei przy ścieżce złego jest to poplecznik, zły pomocnik, superłotr i cesarz zła. Jednak poza karierą simowie również mogą podwędzić co nieco, jeżeli mają cechę kleptoman. Pozwala ona na podpierdzielanie simom przedmiotów z parceli, a nawet samochodów z parkingów. Oczywiście mogą zostać na tym przyłapani, co może negatywnie wpłynąć na relacje z sąsiadem, którego akurat okradli. Nic dziwnego. A jeśli postanowią okraść na przykład sklep, to może ich czekać odsiadka, przy której możemy dostać takie super śmieszne powiadomienia, jak na przykład: na czas twojej wizyty zabierzemy twoje rzeczy. Nie chcesz przecież, żeby koledzy z celi zazdrościli ci obiektu o nazwie złom. Tak, to mój screen. I go kocham. Pod koniec lutego z okazji 25-lecia serii w aktualizacji do The Sims 4 doszli włamywacze. W nocy przed przyjściem złodzieja pojawi się, a jakże, straszna muzyka. Następstwem tej muzyki jest pojawienie się Robin Banks, czyli naszego rzezimieszka, a raczej rzezimieszki, bo to baba. Simowie mogą walczyć ze złodziejem, wezwać policję i oczywiście zainstalować alarm antywłamaniowy, który może zostać ulepszony, co z kolei umożliwi porażenie złodzieja prądem. Według SimsWiki w czwóreczce NPC takie jak Zadecka będą autonomicznie walczyć ze złodziejem. Tak samo Kościlla, która miała takie zadanie również w trójce. Ponadto nietechnofobiczni nastolatkowie oraz simowie z kariery simfluencera i streamera mogą robić sobie selfie z włamywaczem. Możemy tam również wyczytać, że z włamywaczami świetnie mogą sobie poradzić zwierzaki, czarodzieje, wilkołaki i sługusy. Jeśli macie dodatek Razem Raźniej, to wasz sim otrzyma również wspomnienie o wizycie włamywacza. Jeżeli chodzi o karierę przestępczą, w czwórce mamy szczeble takie jak twardziej, złodziejaszek, przywódca gangu, poważny kryminalista i podrzędny szef przestępców. Po czym następuje opcja wyboru dalszej ścieżki kariery, z czego na ścieżce szefa kolejnym szczeblem jest mięśniak, kierowca przestępców, kasiarz, mózgowiec i szef, a przy ścieżce wyroczni cyberzłodziej, elitarny haker, anonimowy duch, demon sieci i wyrocznia. Oczywiście w tej części również mamy możliwość wybrania Simowi cechy kleptomana, jednak będzie on zawstydzony, gdy ktoś przyłapie go na kradzieży.
No dobrze, trochę sobie opowiedzieliśmy, mam nadzieję, że wszyscy tej nocy będziecie spać spokojnie, a straszna muzyka z jedyneczki nie pozostanie na długo w waszych głowach. Cieszę się, że włamywacze w końcu doszli do czwórki, choć mam pewien niesmak, gdy przypomnę sobie, że zajęło to EA 10 lat. Mimo wszystko lepiej mieć złodzieja niż nie mieć. To znaczy w grze, bo w prawdziwym życiu to nie wiem.
Tak średnio bym powiedział.
No i dobra, to tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, jaki temat mogłabym poruszyć w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie.
Subskrybujcie.